Cześć. Szuria klimatyczna, te wszystkie debile, no, pajace po prostu. To wszystko opiera się na tym, że y, ci pseudoekolodzy, ci antyludcy, y, ta agentura, ona y, w, pierze ludziom mózgi li tylko przez to, że zmieniliśmy cywilizację. Że dziś mamy cywilizację obra- obrazkową, ludzie zamiast sięgnąć do wiedzy, sięgnąć do historii, e, po prostu e, biorą jako autorytet takiego kogoś jak ja. Ja mówię, ja nie jestem autorytetem. Ja dam źródła do tego, co <laughs> mówię. To nie ja mówię, to mówi historia. Bo jest taka teza dziś tych jełopów, tych szurów, tej obrzydliwej szurskiej agentury, że tak nigdy nie było, patrzcie się, powódź. Ja normalnie, wiecie, bym, bo ciężko jest zdobyć o takie źródła do pewnych rzeczy. Zapewne bym docelowo może kiedyś się udam do jakiejś biblioteki miejskiej w Bystrzycy Kłodzkiej i zapoznam się z danymi, bo w takich regionalnych właśnie zbiorach one są najbardziej widoczne, no na przykład tam jakaś prasa niemiecka zapewne jest, funkcjonowała od połowy dziewiętnastego wieku i można pewne rzeczy weryfikować. Bo ta szuria dziś tym tumanom, którzy nie chcą po prostu zweryfikować pewnych informacji, tym podpaskom ideologicznym, wtrynia takie, nigdy takich rzeczy nie było. Jak to możliwe? To jest tego takie straszne. Nie, tam się zdarzały te rzeczy i tutaj mam link, to wam wkleję. Powodzie w ziemi kłodzkiej. I tutaj jest największe nieszczęścia związane z wezbraniami Nysy Kłodzkiej i jej dopływów miały miejsce w latach tysiąc dwieście siedemdziesiąt, tysiąc trzysta dziesięć, tysiąc trzysta osiemdziesiąt siedem, tysiąc czterysta, tysiąc czterysta sześćdziesiąt trzy, tysiąc czterysta siedemdziesiąt pięć, tysiąc pięćset jeden, tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt osiem, tysiąc sześćset dwadzieścia dwa, tysiąc siedemset dwadzieścia dziewięć, tysiąc siedemset trzydzieści sześć, tysiąc siedemset osiemdziesiąt trzy, tysiąc osiemset trzynaście, tysiąc osiemset dwadzieścia dziewięć, tysiąc osiemset pięćdziesiąt cztery, tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć, tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, nie, tylko osiem, osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć zapewne pomyłka w tekście, tysiąc dziewięćset trzy, tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem. I to ja tylko wymieniłem kilka spośród siedemdziesięciu udokumentowanych powodzi. Ile było nieudokumentowanych, gdzie woda była? Załóżmy, było tylko jakieś podtopienie, bo y, wiemy już, że to chodzi o ten niż zwany Borysem, który jest zjawiskiem cyklicznym i w pewnych warunkach po prostu przybiera na sile, w pewnych warunkach z kolei jest rozpraszany, bo klimat to jest zespół wielu czynników i od czasu do czasu następuje takie, wiecie, z dokopem, nazwijmy to w ten sposób. Także tam, w tym rejonie górskim, gdzie właśnie te rzeczki, jakieś strumyki, no po prostu reagują najsilniej na jakieś zwiększone opady, te, to po prostu występuje w sposób naturalny. I te, to, to całą szurię no, po prostu no, trzeba traktować jako błaznów, tych ekologów, jako błaznów, którzy pieprzą te swoje farmazony. I tutaj mówią nam, największe, nie ma było tego w historii, żeby po prostu okłamywać ludzi. To jest szuria, która was oszukuje. Ci ekolodzy, pseudoekolodzy. Bo na przykład w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym była powódź właśnie opadowa. Kłodzko zostało zalane ponad siedmiometrową falą powodziową. Dworzec kolejowy był przykryty warstwą metr siedemdziesiąt pięć centymetrów osadu powierzchniowego. No dziś to powiem szczerze, w porównaniu z tym, co wtedy się działo, no to to jest jeszcze, jakby to powiedzieć, bo to jest tragedia, ale w porównaniu, jeżeli weźmiemy porównanie do tamtego, no to to jeszcze jest jakiś light.
I w tym momencie po prostu ja zawsze mówię, jest takie coś, co się nazywa historia. Mamy dane. Jeżeli wam jakaś szuria zjebana, jakieś te debile intelektualne wtryniają te wszystkie bełkoty, to wystarczy tylko sięgnąć do wiedzy. To jest na wyciągnięcie ręki, to nie boli. Naprawdę, to nie boli. I wtedy y, oglądałem taki, te, te, taką pseudo-rozmowę tych pseudoekspertów, którzy nawet nie mają wykształcenia w tym temacie jakiegoś hydrologicznego. Y, szczerze, ja y, nie mam specjalistycznego. No ale miałem meteorologię, gleboznawstwo, miałem takie przedmioty pośrednie, gdzie ta jakaś wiedza, można powiedzieć, w stopniu podstawowym na, na temat jakichś zjawisk meteorologiczno-hydrologicznych była mi wpajana. Czy tego się edukowałem. Także nie jestem jakimś kompletnym laikiem, choć ja się nie równam z jakimiś specjalistami i nie mam do tego aspiracji. Ale jest takie coś jak wiedza historyczna. I jeżeli ktoś wam coś wpieprza w mózg, jakieś tezy, wystarczy porównać to z tym, co było kiedyś. I czy mamy do czynienia z anomalią, czy mamy do czynienia z czymś wybitnie jakimś ekstremalnym. Okaże się, że nie. I wtedy ta cała narracja tej szurii ekologicznej, tych debili, jest równa takiemu śmieciowi, którego się wyrzuca na śmietnik. Bo to są śmiecie. I ich całe zdebilałe myślenie to jest myślenie śmieciowe. I zaraz, zobaczcie, ja mówię to w, w tych filmach zawsze powołując się właśnie na prostą rzecz. Porównujmy rzeczy z tym, co było kiedyś. Analizujmy pewne sprawy. I nie ma żadnych kontr, nazwijmy to, akcji. Te debile nawet nie potrafią napisać sensownego zdania, bo oni się skupiają w tych swoich bańkach zdebilałych. Im większy debil, tym większy wódz. I na zasadzie takiej, że oni sami siebie na, nakręcają, jacy to są mądrzy. I Nie, wszystkich innych nazywają właśnie denialistami, szurami. Po co? By nie dyskutować, bo wiedzą, że są debilami. I że każda dyskusja oparta na faktach skończy się dla nich katastrofą. A oni chcą y, utrzymywać swoje przeświadczenie, jacy to są mądrzy. I na zasadzie takiej, że mają oczywiście swoje agendy, które wtrniają to ludziom, te przeświadczenie i naprawdę ciężko jest ludzi przekonać, dopiero pokazujesz im fakty. No miałem takie doświadczenie, wtedy on, a naprawdę? To to wszystko jest kłamstwo? Ja mówię, nie wiem, czy to jest kłamstwo, te całe ocieplenie klimatyczne. Bo ocieplenie jest, bo wychodzi, wyszliśmy z epoki, małej epoki lodowcowej, prawda? Więc musi być cieplej. To jest proces naturalny. I dopiero on się patrzy na właśnie dane historyczne, a to ja nie wiedziałem. Bo im tej hołocie, która ich słucha i ich popiera, po prostu to są tak głąby leniwe, że im się nie chce pewnych rzeczy weryfikować. Także przeczytajcie sobie artykulik, spójrzcie na niego i sobie porównajcie te rzeczy. I tam jest na przykład takie coś, yy, taka ciekawostka, nie? Co ile lat występowała ta powódź w owym rejonie. I że tam w szesnastym wieku tyle i tyle, nie będę, so, sami sobie zajrzyjcie i przeczytajcie. Ja nie będę wam czytał, bo uważam, że umiecie sami czytać. To kolejny aspekt, nie? Bo oglądałem właśnie takiego debilałego ekologa, który właśnie dla swoich debili, czyli tych widzów, to czytamy. I pokazuje tekst i on czyta. Bo jest takim głąbem, że nawet nie potrafi od siebie powiedzieć nic. W jakimś temacie takim szczegółowym, w jakimś temacie, nazwijmy to, naukowym. I te głąby siedzą i oglądają, jak ktoś im czyta. No mamo, poczytaj mi, mamo. To jest ten poziom, poziom takiego przedszkolaka. To są ci ludzie. Nimi się nie ma co przejmować. Według mnie oni powinni mieć badania psychiatryczne. Ja oczywiście nie jestem nazistą jakimś, który głosi palenia żywym ogniem, tak jak jakaś Łuksza, yy, czy inni tacy szury. Yy, Ja nie uważam, że ich trzeba izolować, ja nie uważam, że ich trzeba na zasadzie palić żywym ogniem. No, przepraszam, błaznów palić, z nich można się pośmiać. No ale według mnie zasadne jest Tak jak kiedyś było w starożytnej Grecji, po prostu taki, nazwijmy to, egzamin na bycie człowiekiem rozumnym. Bo zrozummy, że te debile głosują i oni wybierają kogoś, kto jest jeszcze większym od nich debilem i daje im tą debilną ideologię, którą oni się brandzlują. I według mnie to jest szkodliwe, żeby ludzie upośledzeni umysłowo, którzy mają prawo żyć, mają prawo być szczęśliwi, ale żeby oni naprawdę y, mieli wpływ na demokra- w demokratycznym kraju na rządy. I tu by trzeba było po prostu robić jakieś badania takie by psychologiczno, y, psycholo- psychologiczno, nazwijmy to, faktograficzne, że na zasadzie taki człowiek i by powiedzieli mu, no człowieku, jesteś niedorozwojem, no nie, nie możesz głosować i tyle. No, proste pytanie, z czego czerpiesz swoją wiedzę? No i wtedy by był wielki ząg, bo on z kanału YouTube'owego. Dlatego ja mówię, nie czerpcie wiedzy ode mnie, ja mogę kłamać, ja mogę się mylić. Ale czerpcie wiedzę ze źródeł. Czerpcie wiedzę z historii. Analizujcie ją i konfrontujcie z tym, co jest dzisiaj. I wtedy będziecie mieć całkiem inny obraz tego i do tych bzdur, tych szurów, tej, tej, tej głąbów ekologicznych, to będziecie podchodzić tylko z takim współczującym uśmiechem.